Cześć, tu Piotr Gonet, Akademia Łuku, część druga. W tej części Akademii Łuku zajmiemy się teorią, czyli tym, co według mnie w łucznictwie jest najważniejsze i co pozwala Wam zrozumieć łucznictwo na tyle, aby móc samemu praktykować lub po prostu lepiej rozumieć to, co się dzieje, a co za tym idzie, lepiej strzelać. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tym, co to jest łuk tak naprawdę, bo to z pozoru proste urządzenie wcale takie proste nie jest. Łuk tylko z pozoru jest prostym urządzeniem. To jest tak naprawdę dość skomplikowany przedmiot o wielu różnych takich sekretach, które się w jego konstrukcji kryją. Każdy łuk jest troszeczkę inny, ale wszystkie mają pewne wspólne cechy. Łuk składa się z majdanu, czyli uchwytu rękojeści łuku, ramion łuku i cięciwy. Tak, to są najważniejsze trzy rzeczy, które trzeba <laughs> wiedzieć, jeśli chodzi o nazewnictwo. Na cięciwie znajduje się punkt przyłożenia strzały, w którym możecie sobie łatwo zauważyć, że dzięki temu, że macie taki punkt, ta strzała zawsze będzie w tym samym położeniu względem łuku i będzie dawała Wam tą samą jakby fizykę strzału, czyli powiedzmy ten sam układ strzały, czyli strzała będzie wypychana przez cięciwę z tego samego punktu. Łuk tylko z pozoru jest takim prostym urządzeniem, które wygląda tak, ale łuki wcale nie są ani symetryczne, ani takie proste. I żeby to zrozumieć, spróbujcie sobie wyobrazić najpierw taką rzecz. Jeśli popatrzycie sobie na łuk i założono na niego strzałę, z pozoru wszystko wydaje się dość proste. Mamy dwa ramiona łuku, mamy cięciwę, mamy strzałę, ale jeśli się temu bliżej przyjrzymy, to zobaczymy, że jest tutaj od razu kilka rzeczy, które na pierwszy rzut oka nie są zbyt logiczne. Jeśli spojrzymy na łuk z perspektywy łucznika, to łatwo zobaczyć, że jeżeli ja ustawię cięciwę na środku majdanu, to strzała mocno od tego majdanu odstaje na bok. Czyli nie jest strzała ułożona centrycznie, aczkolwiek spotyka się takie łuki na świecie, które mają strzałę w osi łuku. To się mówi na to potocznie center shoty, takie łuki, które po prostu mają tą strzałę w osi łuku. Natomiast większość łuków tradycyjnych cechuje to, że no strzała jakby musi ominąć ten majdan, musi leżeć na majdanie. Majdany zwykle są symetryczne, co na tym łuku doskonale widać, że majdan jest jakby nie jest jednostronny, tylko jest dwustronny. I tak jest skonstruowanych bardzo wiele łuków, aczkolwiek nie jest to taka oczywista reguła. Więc ta strzała będzie Wam od tego łuku odstawać na bok. Czyli już na dzień dobry macie pewien problem, że strzała wcale nie jest pchana przez łuk prosto. Drugą charakterystyczną rzeczą, którą możecie łatwo sobie sprawdzić, jest taka rzecz, że ten punkt, w którym strzała jest pchana przez cięciwę, wcale nie znajduje się w jej geometrycznym środku. Jeżeli ja do tego punktu przyłożę teraz tak strzałę, żebyście mogli zobaczyć, to zobaczcie, że z górnego ramienia ta strzała wystaje tyle.
Natomiast z dolnego, no prawie w ogóle nie wystaje, tak? To oznacza, że środek pracy tego łuku, czyli jakby mechanicznie sprawny środek pracy tego łuku, nie znajduje się wcale w środku tej cięciwy. Oznacza to ni mniej, ni więcej, ale to, że jedno ramię jest sztywniejsze od drugiego ramienia, żeby tą pracę łuku móc zrównoważyć w tym punkcie, w którym strzała będzie pchana przez cięciwę. Wynika to z tego, że gdzieś musimy łuk podeprzeć, więc de facto fizycznie podpieracie łuk nisko, strzała jest nad ręką, w związku z tym tą różnicę trzeba skompensować właśnie siłą tych ramion, dlatego taki łuk z pozoru jest prosty, a tak naprawdę wymaga dużej wprawy, żeby go zrobić w taki sposób, żeby ten punkt był odpowiednio ustawiony. W łukach tradycyjnych producenci najczęściej po prostu robią to, osiągają ten efekt przez odpowiednie zeszlifowanie ramion i ustawienie ich siły tak, aby właśnie ten punkt był tutaj. Trzecią taką rzeczą, która się na zdrowy rozum zupełnie na dzień dobry nie zgadza, jest to, że jeśli spojrzycie sobie na mój łuk, to zauważycie bardzo prostą rzecz, że jeżeli ja trzymam cięciwę pionowo, to ta strzała wcale nie jest pod kątem prostym do tej cięciwy. Ona jest przesunięta do góry. Tak? Gdybym chciał uzyskać kąt prosty, strzałę musiałbym tutaj opuścić. Z tym się wiąże pewne kilka zjawisk, ale to o tym będziemy mówić sobie w innych odcinkach. Tak naprawdę dobrze ustawiony łuk sprawia, że strzała wylatuje z niego prosto i bardzo rzadko albo w ogóle się nie spotyka łuków, które mają dokładnie kąt prosty do strzały i dzięki temu działają prosto. To jest związane z tym, że dzięki takiemu ustawieniu mamy czystsze wyjście strzały z łuku. To znaczy, jeśli zobaczymy sobie na lotki, owijki i wszystko, w momencie strzału ta strzała nie będzie na pewno odbijać się od naszej ręki, czy półeczki, czy jakiegoś tam ogranicznika, który stosujemy na łuku, żeby strzałę trzymać w tym samym miejscu. Dzięki temu ta strzała może czysto przejść nad naszą ręką. I to jest bardzo ważne. W związku z tym już na pierwszy rzut oka widać, że jakby nic się nie zgadza, tak? Strzała nie dość, że jest na bok od łuku, to jest jeszcze wyżej od tego łuku, ma ten trigger ustawiony nad Majdanem, w związku z czym wydaje się, że no teoretycznie strzała prosto z tego łuku nie powinna wylatywać, tak? Jak sobie tak na tak zwany chłopski rozum, którego nie polecam specjalnie używać, jak sobie na chłopski rozum to spróbujemy wyobrazić, no to wygląda na to, że ta strzała powinna się od tego łuku odbić albo się przesuwać i szurać po tym łuku, żeby z tego łuku wyjść. Natomiast tak się nie dzieje i za to odpowiedzialne jest takie bardzo charakterystyczne zjawisko w łucznictwie, które dla początkujących łuczników no niewiele mówi, ale każdy łucznik to powinien dobrze rozumieć, bo od tego uzależnione jest to, od tego zrozumienia, czy będziecie jakby w stanie intelektualnie i praktycznie samemu taki łuk ustawić, czy też wyregulować, czy też dobrać do niego strzały, a w ogóle od tego wszystkiego zależy technika. Tym zjawiskiem jest paradoks łuczniczy. Paradoks łuczniczy to jest zjawisko, które polega na tym, że strzała wcale nie zachowuje się w sposób taki sztywny na łuku. Ona bardzo mocno pracuje i w momencie, kiedy wypuszczamy tą strzałę z tego łuku, ona ulega odkształceniu, to znaczy wygina się. I za to jest odpowiedzialna taka prosta przyczyna, że no, jeżeli strzała jest na zewnątrz od łuku, a puszczamy cięciwę do środka, to strzała, teraz sobie tą strzałę tutaj do Was wydłużę, zasymulujemy to, ulegnie ugięciu do środka łuku, czyli będzie cięciwa ją fizycznie próbowała ugiąć do środka łuku. To się wiąże z takim zwykłą rzeczą jak wiotkość tej strzały, czyli sztywność, która fachowo nazywa się spinem strzały. Od angielskiego spine. Jest to po prostu sztywność strzały na zginanie. W momencie, kiedy wypuszczamy cięciwę z palców, bardzo duża siła działa na strzałę i w związku z tym, jeżeli ja tą strzałę mocno ścisnę, ona zacznie się uginać. To jest bardzo łatwo zaobserwować sobie na innych filmach na YouTubie. Paradoks łuczniczy jest świetnie nakręcony w kamerach rapidowych, za pomocą kamer rapidowych, które pozwalają zaobserwować w zwolnionym tempie to, co się dzieje, i polecam Wam obejrzeć sobie takie filmy. Wpiszcie sobie Archer's Paradox po angielsku lub Paradoks łuczniczy po polsku. Będziecie w stanie lepiej zrozumieć to zjawisko, jeżeli je zobaczycie. Jak już wyjaśniałem w poprzednich odcinkach Akademii Łuku, wraz ze wzrostem jakby odległości, na którą naciągacie łuk, magazynujecie więcej energii w ramionach łuku. Czyli czym dalej naciągamy łuk, tym więcej siły działa na strzałę. Co za tym idzie, tym większe ugięcie strzała będzie miała w trakcie tego strzału. Czym dalej naciągniemy, tym ugięcie strzały będzie większe. Czym mniej naciągniemy, ugięcie będzie mniejsze. Samo zrozumienie tego faktu daje Wam już bardzo wiele, dlatego że od razu pokazuję Wam jedną prostą rzecz. Bardzo istotne jest to, żeby łuk naciągać zawsze tak samo i uzyskiwać jak najlepszą powtarzalność strzału, dzięki czemu Wasz umysł będzie w stanie zapamiętać trajektorię lotu strzały i bez celowników, tak jak w tradycyjnym łucznictwie, opanować umiejętność trafiania z tego łuku. I co się dzieje, jeżeli mamy taką nierówną długość naciągu, czyli naciągamy troszeczkę bliżej lub troszeczkę dalej ten łuk przy każdym strzale? W tym tłumaczeniu posługuję się jakby wyjaśnieniem dla osób praworęcznych, którzy stanowią większość populacji. Ja jestem praworęczny, więc dla osób leworęcznych no, wszystko należy sobie to jakby poodwracać. I co się dzieje ze strzałą w momencie, kiedy wasza długość naciągu nie jest równa? Jeżeli łuk naciągacie raz bliżej, a raz dalej.
Paradoks łuczniczy pozwala osiągnąć taki efekt, w którym strzała nie dotyka łuku w momencie wyjścia, czyli jeżeli strzała jest dobrze dobrana do łuku, ona będzie tak mocno, tak się wyginać i tak opływać jakby ten łuk, że go nie dotknie. Jak zobaczycie te filmy, które sobie znajdziecie na YouTubie z paradoksem łuczniczym, dobrze wyjaśnionym na kamerach rapidowych, zauważycie, o co mi chodzi. Jeśli strzała nie dotyka łuku, to wychodzi czysto. Jeśli o niego zahacza, no to będziemy mieli strzał zakłócony. Dobrze dobrane strzały do łucznika, do jego długości na łuku, do danej siły łuku sprawiają, że właśnie wyjście z łuku jest czyste strzały. I strzała o ten łuk w ogóle nie zahacza. Natomiast jeżeli nawet mamy dobrze dobrane strzały, ale nasza forma i technika nie jest powtarzalna, to możemy mieć różne długości naciągu przy każdym strzale. W związku z czym pojawią się błędy wynikające z tego, że strzała zbyt miękka lub zbyt sztywna, no będzie o ten łuk w jakiś sposób, będzie się jakoś zakłócać ten strzał, będzie ona go jakby zahaczać o ten łuk, czy ocierać się o niego. I tak pokrótce omówię szybko, krótko kilka podstawowych aspektów z tym związanych. Jeśli łuku ja nie dociągnę, tak, czyli za krótko naciągnę łuk, wtedy mam mniej energii skumulowanych w ramionach łuku. Ugięcie strzały będzie mniejsze, w związku z czym strzała będzie mogła o łuk się otrzeć i odskoczyć w lewą stronę. Tak? Nie dość, że strzała leci nam wtedy w lewą stronę, to w związku z krótszym naciągiem ma więcej energii, to znaczy leci wolniej. To znaczy będzie spadać szybciej względem celu, no więc będą nam te strzały miały tendencję do pikowania w dół, odpadania na lewo od celu. Jeśli natomiast ja naciągnę łuk za daleko, strzała ugnie się zbyt bardzo i zahaczy prawdopodobnie gdzieś w okolicach lotek o łuk, zarzuci ją lekko na prawo i będzie lecieć na prawo od celu. Ale ponieważ naciągnąłem łuk za daleko, to będzie miała też więcej energii, więc będzie lecieć szybciej, w związku z czym będzie lecieć wyżej. Nierówna długość naciągu jest jedną z głównych przyczyn, dla których początkujący łucznicy czy ludzie, którzy jeszcze nie opanowali dobrze sztuki łuczniczej, strzelają naokoło celu, grupując te strzały w dość dużym okręgu wokół celu. Naszym zadaniem jako łuczników jest tą grupę jak najbardziej zagęścić, tak, żeby powtarzalnie trafiać w to samo miejsce. Taka jest ogólna idea tego, co próbujemy tutaj osiągnąć. Dlatego tak ważne jest, żeby zrozumieć teoretycznie, o co chodzi i starać się za każdym razem naciągać łuk tak samo daleko. I o tym będzie cały dział teorii i techniki strzelania z poszczególnymi elementami. Cała technika tak naprawdę, którą opanujemy, jakakolwiek technika, służy po to, żeby ustabilizować długość naciągu, sprawić, że łucznik strzela powtarzalnie i że te strzały zaczynają lecieć w to samo miejsce. Czyli likwidujemy te błędy wynikające z nierówności naciągu i strzały powtarzalnie wychodzą z łuku. Ja lubię myśleć o łucznictwie w sposób bardzo prosty. Tak naprawdę mamy sprężysty patyk, mamy drugi patyk i kawałek sznurka. I naszym zadaniem jest nie zepsuć tego, nie zakłócić tego strzału. Łuk, jakbyśmy go tak wstawili w w jakiś uchwyt i zamontowali mechaniczny spust, będzie wyrzucał strzały bardzo, bardzo, bardzo powtarzalnie. To my przeszkadzamy w tym łuku, więc oglądajcie kolejne części Akademii Łuku po to, żeby dowiedzieć się, jak zrobić to poprawnie. To wszystko w tym dzisiejszym odcinku, który tak bardzo dość pobieżnie, ale myślę, że porusza istotne, istotne rzeczy dla łuczników, szczególnie początkujących, którzy nie wiedzą, jak skomplikowane narzędzie trzymają w ręku, które z pozoru wygląda bardzo prosto. Serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że pomogłem, a ja skupię się dzisiaj troszeczkę jeszcze na treningu własnym, bo jest piękny dzień, jest wiosna i trzeba strzelać.